Margaret Hayes uklękła obok granitowego nagrobka, kolana wbijając się w wilgotną trawę. Na kamieniu wyryto imię Eliza Chase wraz z datami, które świadczyły o zbyt krótkim życiu. Margaret swoimi zniszczonymi dłońmi ułożyła polne kwiaty, które zerwała przy drodze. Żółte i fioletowe kwiaty, które nic nie kosztowały, ale dodawały uroku temu spokojnemu miejscu. Przez ostatni rok Margaret co niedziela odbywała tę pielgrzymkę. Bez względu na pogodę przychodziła na cmentarz na wzgórzu, z którego rozciągał się widok na dolinę, niosąc kwiaty, jakie tylko udało jej się znaleźć lub na jakie mogła sobie pozwolić, i delikatnie układając je przy grobie. Podczas pracy rozmawiała z Elizą, a jej głos był cichy w porannej ciszy. Zaczynają pojawiać się jesienne kolory, powiedziała Margaret, poprawiając łodygę. Zawsze uwielbiałaś tę porę roku. Mówiłaś, że przypomina ci ona, że zakończenia też mogą być piękne. Margaret miała łzy w oczach, gdy to wspominała. Eliza była jej pielęgniarką podczas tych strasznych miesięcy, kiedy mąż Margaret, George, umierał na raka. Podczas gdy inne pielęgniarki przychodziły i odchodziły, wykonując swoją pracę profesjonalnie i sprawnie, Eliza zostawała dłużej, trzymając George'a za rękę, słuchając jego opowieści, traktując go jak osobę, a nie tylko kolejnego pacjenta. Kiedy George odszedł, Margaret nie miała nikogo. Jej syn wyjechał za granicę wiele lat temu i był zbyt zajęty własnym życiem, aby ją odwiedzać. Jej przyjaciele oddalili się, nie mogąc znieść jej żalu. Ale Eliza nadal przychodziła, sprawdzając, co u Margaret, nawet po zakończeniu swoich obowiązków zawodowych. Nawiązali niezwykłą przyjaźń, starsza wdowa i młoda pielęgniarka. Eliza wpadała w swoje wolne dni, przynosząc zupę lub po prostu siedząc z Margaret w komfortowej ciszy. Nigdy nie sprawiała, że Margaret czuła się jak ciężar lub obiekt dobroczynności. Po prostu się troszczyła. Pewnego ranka Margaret odebrała telefon. Eliza zasłabła w szpitalu podczas swojej zmiany. Powiedzieli, że to tętniak. Miała zaledwie trzydzieści dwa lata. Margaret uczestniczyła w pogrzebie, stojąc z tyłu tłumu i obserwując mężczyznę w drogim garniturze, trzymającego małą dziewczynkę, która ciągle pytała o mamę. Margaret zdała sobie sprawę, że to musiał być mąż i córka, o których wspominała Eliza, rodzina, której była tak oddana. Po tym dniu Margaret rozpoczęła swoją niedzielną tradycję. Był to jedyny sposób, jaki znała, aby uczcić kobietę, która okazała jej tak nieoczekiwaną życzliwość.
Szkoda, że nie mogłam zrobić dla ciebie więcej, szepnęła Margaret, dotykając zimnego kamienia. Dałaś mi tak wiele, a ja miałam tak niewiele, aby ci się odwdzięczyć. Przepraszam? Głos zaskoczył ją. Margaret podniosła wzrok i zobaczyła mężczyznę stojącego kilka metrów dalej z małą dziewczynką na biodrze. Rozpoznała go natychmiast. Był to ten sam mężczyzna z pogrzebu, choć teraz wyglądał na starszego, jakby żal postarzał go ponad miarę. Mężczyzna wpatrywał się w kwiaty, które właśnie złożyła Margaret. Jego wyraz twarzy był mieszanką zmieszania i czegoś jeszcze, czegoś łagodniejszego. Przepraszam, powiedziała Margaret, zaczynając wstawać. Nie chciałam przeszkadzać pani. Nie, proszę, powiedział szybko mężczyzna. Nie przyszedłem prosić pani o odejście. Przyszedłem, ponieważ muszę zrozumieć. Zatrzymał się, a jego głos był pełen emocji. Przychodziła pani tu w każdą niedzielę przez rok. Widziałem kwiaty. Na początku myślałem, że są od szpitala lub starych przyjaciół, ale nikt inny tu nie przychodzi. Tylko ty. Margaret poczuła, jak rumieni się. Nie zdawałam sobie sprawy, że ktoś mnie obserwuje. Przychodzę później, wyjaśnił. W każdą niedzielę po południu przyprowadzam Lili, żeby odwiedziła grób swojej matki i co tydzień czekają tu świeże kwiaty. Jego głos lekko się załamał. To także grób mojej żony. Mała dziewczynka Lili patrzyła na Margaret szeroko otwartymi, ciekawskimi oczami. Miała ten sam łagodny wyraz twarzy, co Eliza. Twoja żona uratowała mi życie, powiedziała po prostu Margaret. Nie w sensie medycznym, ale w każdym innym, który ma znaczenie. Mężczyzna nazywał się Daniel Chase. Zaproponował, żeby porozmawiali, a Margaret się zgodziła. Podeszli do ławki pod starym dębem, a Lili bawiła się w pobliżu, zbierając żołędzie. Margaret opowiedziała mu wszystko, jak Eliza opiekowała się George'em, jak nadal go odwiedzała, nawet po jego śmierci, jak jej dobroć dała Margaret powód, by dalej żyć w najciemniejszych miesiącach. Nigdy o tym nie wspominała, powiedział Daniel, a jego głos był pełen zdziwienia. Wracała do domu zmęczona po zmianach, ale nigdy nie narzekała, a w dni wolne mówiła, że załatwia sprawy lub odwiedza przyjaciół. Nie wiedziałem, że spędzała ten czas z tobą. Taka właśnie była Eliza.
Powiedziała cicho Margaret. Nigdy nie robiła dobrych uczynków dla uznania. Robiła je, ponieważ nie mogła się powstrzymać. Daniel przez długą chwilę milczał, obserwując swoją córkę bawiącą się. Po jej śmierci byłem bardzo zły, przyznał. Zły na wszechświat, na los, na Boga, jeśli istnieje. Eliza miała tylko trzydzieści dwa lata. Miała przed sobą jeszcze tyle życia. Wydawało się to bezsensowne. Margaret zgodziła się, że to było bezsensowne. Świat zbyt wcześnie stracił kogoś cennego. Ale siedząc tu z tobą, kontynuował Daniel, słuchając, jak wpłynęła na twoje życie, zaczynam dostrzegać coś, czego wcześniej nie widziałem. Dobroć Elizy nie umarła wraz z nią. Nadal tu jest i nadal ma znaczenie. Przychodzisz tu w każdą niedzielę, aby uczcić jej pamięć i to jest piękne. Margaret poczuła łzy spływające po policzkach. Szkoda, że nie miałam okazji naprawdę jej podziękować, powiedzieć jej, ile dla mnie znaczyła. Daniel sięgnął i delikatnie ścisnął jej dłoń. Myślę, że ona o tym wiedziała. W ciągu następnych tygodni nawiązała się nieoczekiwana przyjaźń. Daniel zadzwonił do Margaret i zaprosił ją na kolację. Powiedział, że Lili pytała o kobietę z kwiatami z cmentarza. Margaret przybyła do ich domu z motylami w brzuchu, niepewna swojego miejsca w życiu tej pogrążonej w żałobie rodziny. Ale Lili wybiegła jej na powitanie, chwyciła ją za rękę i wciągnęła do środka, aby pokazać jej domek dla lalek w swoim pokoju. Kiedy Margaret usiadła na podłodze i bawiła się z Lili, po raz pierwszy usłyszała śmiech małej dziewczynki. Daniel stał w drzwiach i patrzył na to ze łzami w oczach. Nie śmiała się tak od śmierci swojej matki, powiedział cicho. Margaret stała się stałym elementem ich życia. Nie próbowała zastąpić Elizy. Byłoby to niemożliwe, ale mogła zaoferować to, co miała. Czas, uwagę i babciną miłość małej dziewczynce, która tego potrzebowała. Nauczyła Lili pieczenia ciasteczek według tych samych przepisów, które stosowała dla swojego syna dziesiątki lat temu. Czytała bajki na dobranoc i słuchała niekończących się opowieści o przedszkolnych przygodach. Dała Danielowi wsparcie, którego potrzebował, jako osoba, która doskonale rozumiała jego żal i nie oczekiwała, że przejdzie nad nim do porządku dziennego lub pogodzi się z nim w jakimś określonym czasie. Dla Margaret opieka nad Lili wypełniła pustkę, o której prawie zapomniała. Brakowało jej bycia potrzebną, brakowało jej celu wykraczającego poza własne przetrwanie. W niedzielny poranek, sześć miesięcy po ich pierwszym spotkaniu na cmentarzu, Daniel pojawił się w małym mieszkaniu Margaret.
Lily i ja zastanawialiśmy się, powiedział z nieśmiałym uśmiechem. Czy chciałabyś dzisiaj pojechać z nami odwiedzić Elizę, aby oficjalnie stać się częścią naszego rytuału? Serce Margaret wypełniło się radością. Bardzo chętnie. Na cmentarzu stali razem, cała trójka. Daniel złożył bukiet róż. Lily zostawiła rysunek, który sama narysowała. Margaret dodała swoje polne kwiaty. Mamo, powiedziała Lily, dotykając nagrobka. Margaret sprawia, że uśmiecham się tak jak ty kiedyś. Daniel objął Margaret ramieniem, a ona oparła się o jego stabilną postać. Stali tam w wspólnej ciszy, trzy osoby połączone kobietą, którą wszyscy kochali, znajdując ukojenie w swojej nieoczekiwanej rodzinie. Wiesz, powiedział Daniel, gdy wracali do samochodu. Eliza byłaby bardzo szczęśliwa, wiedząc, że dzięki niej się znaleźliście. Zawsze wierzyła, że miłość się mnoży. Nigdy nie dzieli, że w sercu zawsze jest miejsce dla więcej osób. Miała rację, powiedziała Margaret, biorąc małą dłoń Lili w swoją. Miała rację w tak wielu sprawach. Rok później Margaret wprowadziła się do pokoju gościnnego w domu Daniela. Nalegała, by płacić czynsz, mimo że on protestował. Razem stworzyli dom wypełniony obecnością Elizy, nie jako sanktuarium przeszłości, ale jako fundament ich przyszłości. Lili nazywała ją babcią Margaret, a imię to idealnie do niej pasowało. Daniel odkrył, że leczy się w sposób, który nie wydawał mu się możliwy. Był wdzięczny tej kobiecie, która kochała jego żonę na tyle, by opiekować się jej grobem, a teraz kochała jego córkę z taką samą bezinteresowną oddaniem. Nadal odwiedzali cmentarz w każdą niedzielę, cała trójka razem. Kwiaty, które zostawiali, były teraz bardziej obfite, będąc celebracją życia, które nadal łączyło ludzi, nawet po śmierci. Margaret, która kiedyś wierzyła, że jej życie zasadniczo dobiegło końca, odkryła, że czasami nasze najważniejsze rozdziały są pisane później, niż się spodziewamy. Że miłość i rodzinę można znaleźć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach. Że dbanie o czyjąś pamięć może prowadzić do dbania o czyjeś serce. Dar Elizy polegał na tym, że potrafiła dostrzegać ludzi, naprawdę ich dostrzegać i troszczyć się o nich, nie oczekując niczego w zamian. Ten dar przetrwał w rodzinie, którą stworzyła, w więziach, które nawiązała, w miłości, która nadal rosła z nasion dobroci, które zasiała. Niektórzy ludzie pozostawiają po sobie bogactwo lub sławę.
Eliza pozostawiła coś znacznie cenniejszego. Pozostawiła ludzi, którzy wiedzieli, jak dobrze kochać, ponieważ pokazała im drogę. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ją, udostępnij i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej historii o nieoczekiwanych więziach, trwałej miłości i falach dobroci, które trwają długo po tym, jak odejdziemy. Dodaj komentarz o kimś, kogo dobroć zmieniła twoje życie i zachowaj pamięć o tej osobie, dzieląc się jej historią. Czasami największym dziedzictwem jest po prostu bycie zapamiętanym z miłością.